Jeśli nie chcesz sobie obrzydzić pistacji, to lepiej przewiń dalej. Kupiliśmy sobie, no już po raz kolejny w sumie, pistacje z Lidla, tej, tej marki i słuchajcie, w życiu bym się tego nie spodziewał, naprawdę, ja pistacji tyle zjadłem, naprawdę i pierwszy raz coś takiego, poczekajcie. Zobaczcie, co tu jest. Martyna to, słuchajcie, prawie że przegryzła. Miałaś to w buzi?
Nie, ja jak otwierałam, to czułam, że nie chce się oderwać jakby ta skorupka od siebie.
Zobaczcie, to tu. Zobaczcie, tu jest nawet, wiesz co to jest? To jest taki kokon jakby. Chcę wam pokazać. Ja pierdzie.
Ale on nie żyje, ten robak, co nie? Nie żyje.
No nie wiem. Jezus Maria!
No i właśnie ten kokon się nie chciał oderwać od tych, tej skorupki.
Co to jest w ogóle? Obrzydliwe i w ogóle, że to się znalazło w, w pistacji. To mnie tak obrzydziło, że ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek w życiu dotknę pistacji. Całe szczęście to nie był żywy robak. Chyba nie jest żywy, no bo nie rusza się. Ale był w kokonie, więc może dopiero się zacznie ruszać. Przepraszam, jeżeli komuś ym, obrzydziłem pistację. Ale lepiej, ja bym wolał wiedzieć, że coś takiego mogę znaleźć.